Dzień dobry, witam Was na kanale Czapelfishing. Z tej strony Marcin. Jestem nad Bugiem w poszukiwaniu tak najbardziej boleni, ale dzisiaj początek, byle pogoda pozwoliła, boleń, a później zobaczymy może za okoniem. Jestem dzisiaj przygotowany, mam trochę przynęt okoniowych, wędkę dedykowaną pod okonie i pod te przynęty, ale teraz zaczniemy szukać boleni. Trochę mi nie było, ale zobaczymy, co się dzieje. Nie wiem, czy woda trochę przybyła. Trudno mi określić, ale bardzo fajny klimat. No, widać, jakieś ryby się spławiają. Może być dobrze. Spróbujemy wejść do rzeki. Jak zawsze grząsko, ale może się uda. Bobry jakieś patyki naniosły. Troszeczkę wejdziemy. Będzie dużo wygodniej rzucać.
Musimy chyba lżejszy jakiś, lżejszą przynętę, bo stukam o dno, o kamienie. Nasza miejscówka nie dała brania, nie dała ryby. No ale tutaj pochodzimy. Trochę tu, trochę tam. Zobaczymy. Musimy trochę kombinować. Pogoda naprawdę fajna. No, ciekawe jak z tym ciśnieniem. Ale jest przyjemnie. Nie, bolek. Jest bolek. Kurde, nie spodziewałem się <laughs> brania. Jest bolo. Jest burzański bolek. No woblera Luki Lures. No fajniutki już.
Chyba weźmiemy podbierak. Nie na takie ryby. Trochę malutki, ale damy sobie radę. Jest pierwszy bolo. Piękny. Piękny bolek. Różański boleń. Super rybka. Jestem znowu mega zadowolony. Wyprawa już udana. Piękna ryba. I wobler. <laughs> Wypinamy gościa. Dobra, zaraz wypniemy i go zaprezentujemy w całej okazałości. Piękna. 50 parę pod 60 cm. Pewnie bolek. Śliczny, śliczny boleń. Wypuszczamy kolegę i łowimy dalej. Dzień już mega, mega udany. O, chyba go tutaj tak wypuścimy, żeby się nie spierdzielić. Super. Wymienimy woblerka, cykatkę. Może to... O, może takiego większego. Trochę lżejszy. Szesnastka. Lżejszy, większy.
Jest kolejny. Jest kolejny bolek. Ale brania nie są jakieś atomowe. No to nie jest duży chyba. Znowu wobler Lucky Lures. A! Już widzę, co to jest. <laughs> A! Dlatego branie nieatomowe. <laughs> Stoją tu leszcze. Kolejny leszcz za kapotę nad Bugu. A już się cieszyłem. Takie półki. O, już, już, już cię wypnę. Jak pięknie się za płetwę zahaczyłeś. O. Łowimy dalej, ale nie leszcze. Hej, coś te bolki nie chcą współpracować. Rzucimy troszeczkę gumkami. Coś tam przygotowałem. O, 10 gram mów. Trochę sobie porzucamy. Może jakiś sandaczyk, okoń. No, może być i szczupak. Przecież na Bugu coraz mniej tego szczupaka. O, bardzo fajna gumeczka. To nie ryba. O. Dobra, obrzucane zaczepy powyciągane. Lecimy z powrotem, obłowimy ten fragment. I może zmienimy wędkę i spróbujemy wydłubać jakieś okonie. Lecimy.
Prawie jak ryba, ale to nie ryba. No, rzucamy teraz gumeczką, ale już zbliżamy się do samochodu na przerwę i zobaczymy, czy te okonie da się wydłubać. Może tak być, że tylko z rana lepiej było za okoniem, ale no, chciało mi się bolenia złowić. I osiągnąłem ten cel. Myślałem, że będzie dłuższe żerowanie tych ryb, bo cisza jest. Teraz nie widać jakichś ataków, nawet tych małych ryb. Nawet tą drobnicę przy trzcinach nic nie gania. Taka cisza. Ale może się uda wydłubać jakieś okonki. Mam nadzieję, żeby pogoda sprzyjała, żeby mocno nie wiało, bo jednak to będzie delikatny zestaw. O, było, o, aż spłoszyłem ryby. Coś uderzyło. Podejrzewam, że to okonie. Tylko jednak te rozmiary tych okoni nie są jakieś oszałamiające. No, pogoda coś się zmienia. Niedobrze, niedobrze. I to jeszcze raz w to samo miejsce. Nie wyszło. Ale po przekątnej poprowadzimy może.
Nie, między kamienie weszło. Stuknięcie główki o kamień. Ja już wyczulony <laughs> zacinam, a to nie, nie. To nie ryba. Dobra, jeszcze chwilę porzucamy i zmykamy do samochodu na herbatę. Wzięło okoń. Chyba to czas połowić okoni. Na to wychodzi. O, fajny taki rzeczny. <laughs> Wolki już nie chcą współpracować, chociaż dzisiaj i tak nie współpracowały. Zaraz zjemy kanapkę, wypijemy herbatkę, zmienimy wędkę i będziemy dłubać okonie. Na to wychodzi. No, pijemy herbatkę i zaraz ruszamy. I okonie nie chcą brać. Wydaje mi się, że jakaś taka zmiana pogody może wpłynęło na żerowanie tych okoni. Bo jeszcze z rana było widać, że jakieś ganiają, a teraz to cisza. Jak przejdziemy w stronę samochodu, może jeszcze się uda jakiegoś wydłubać, ale myślałem, że będzie dużo lepiej, że będą okonie chętnie współpracowały. A tu nic, nic, nic się nie dzieje. Jakieś puknięcia delikatne, ale to nie wiem, czy nawet to okonik, czy jakiś inny białoryb po prostu stukał w przynętę. Nie ma brań. Dobra, jeszcze chwilę połowimy, przejdziemy kawałek dalej i zobaczymy. Na tą chwilę te okonie w ogóle nie reagują. Nie wiem. Chyba mi się wydaje jednak, że ta pogoda, jakieś ciśnienie. No, tutaj jeszcze wejdziemy. W drodze mamy jedną, dwie miejscówki.
Grążko. O, malutka żabka. Może na żabki trzeba było połowić. Dobra, na razie nic nie kombinuję. Chcę w ogóle mieć jakieś branie okoniowe na mniejsze przynęty. No tu na razie to nic się nie dzieje. Zaczyna wiać. Pewnie zaraz zacznie jeszcze padać. Fajnie się zaczęło. No skończyło się jak zawsze. Bo już pewnie jedna, dwie miejscówki zakończę. No nic się nie dzieje. A liczyłem na te okonie. Trzeba przyjechać, jak jest spokojniejsza pogoda. Nie. Okoń. A już myślałem, że w ogóle okonia nie złowię. Znaczy złowiłem na cykadkę na woblerka boleniowego. Bladziuchny burzański okoń. No, może jest jego brat tam jeszcze. Zaraz zobaczymy. Mając życie nie będzie. No, coś puknęło. No, jeszcze zaczep na koniec. Może się uda wyjąć. Udało się. Ale przy zaczepie coś stało. Znaczy stało okonek. Teraz ruszyłem to. Zobaczymy, może trochę odsunęły się. Jeszcze będą skore do brania. Nie, nic z tego nie będzie. Z tymi okoniami nie będzie dobrze. Przyjdzie na nie czas.
Dobra, jeszcze porzucamy chwilę i pewnie uciekamy. Może do mamy na obiad, bo to jest niedaleko. Zaraz zobaczymy. Nie ma co przedłużać. Uciekam, uciekam do rodziców na kawę. Może poczęstuję jakimś ciastkiem albo obiadem. Niestety, zmiana pogody. Chyba to miało największy wpływ, bo początek było widać drapieżniki, udało się złowić bolenia, jakiś okonek się trafił, podczepiłem leszcza, ryby się spławiały, coś się działo. Później zaczęło mocniej wiać. Widać było, że coś się dzieje, że ta pogoda ma zły wpływ. No i było coraz gorzej. Myślałem, że jeszcze jakieś okonie wydłubię. No nie, okonie w ogóle nie chciały współpracować. Nic, ja uciekam. Dzięki za oglądanie i do następnej relacji. Cześć!